Co ten człowiek robi? Ej, bez kitu, mam okazję obserwować Erwinozę w naturalnym środowisku. Kim? Dokąd my zmierzamy? Dokąd zmierza ten drapieżnik? Kosi na swojej drodze lampy, słupy, samochody. Wszystko. No ja bym stara poszedł, no i ja mam smaka, ja zaraz pójdę, kurwa, po to, tylko no teraz już nie mogę. Odczułbym soundtracka z National Geographic, jeżdżąc za nim.